To jest właśnie reżim bez wątpienia totalitarny, który naprawdę nie cofnie się, jeżeli go nie zatrzymamy. I dzisiaj kamraci, a jutro nikomu nie życzę, może i pan redaktor zostanie oskarżony o myślozbrodnię, dlatego że nie odczytuje pan redaktor swoich komentarzy i nie układa pan listy swoich gości według tego, co jest dopuszczalne w mainstreamie, prawda? Więc teraz jest moment, żeby się temu sprzeciwić i ja cieszę się, że dzięki tej promesie do udziału w dalszej grze, której udzielili mi rodacy, że będę mógł służyć, będąc w grze, w akcji, na boisku, a nie w szatni czy na ławce rezerwowej.
No wie pan, że w 3-miesięcznym areszcie można siedzieć i 2 lata i nawet dłużej.